Pellet kontra węgiel, który kocioł naprawdę się opłaca? To pytanie zadaje sobie wielu właścicieli domów w Polsce, stojąc przed jedną z najważniejszych decyzji inwestycyjnych dotyczących ogrzewania. Przez lata węgiel dominował jako główne źródło ciepła, jednak rosnące koszty, nowe regulacje unijne oraz coraz większa świadomość ekologiczna zmieniają ten krajobraz. W efekcie coraz więcej osób decyduje się na pellet jako alternatywę, poszukując bardziej zrównoważonych i ekonomicznych rozwiązań grzewczych dla swoich domów. W naszym artykule szczegółowo porównujemy kaloryczność obu paliw, co jest kluczowe dla efektywności ogrzewania. Analizujemy również sprawność kotłów na pellet i węgiel, aby pokazać, które rozwiązanie przekłada się na mniejsze straty energii i wyższą wydajność. Przyglądamy się rzeczywistemu zużyciu paliwa w sezonie grzewczym, co pozwala ocenić realne koszty eksploatacji każdego systemu. Dodatkowo przedstawiamy aktualne ceny opału, aby dać pełny obraz finansowy wyboru między pelletem a węglem. Mimo to warto pamiętać, że pompa ciepła lub gaz często pozostają najlepszym rozwiązaniem pod względem komfortu użytkowania i długoterminowej ekonomii. Te nowoczesne systemy oferują wygodę i stabilność, której trudno szukać w tradycyjnych metodach ogrzewania. Więcej szczegółów znajdziesz w naszym artykule na stronie okonato.pl. Link do niego znajdziesz w opisie pod tym filmem. Zachęcam również do zapoznania się z innymi naszymi artykułami dotyczącymi ogrzewania domu, aby podjąć najlepszą decyzję dla siebie i swojej rodziny. Dziękuję za uwagę.